Witajcie w kolejnym odcinku Jak zbudować zwycięstwo, serii, w której dowiecie się, jak zwiększyć swoje szanse na wygraną poprzez odpowiednie wybory przedmiotów i run. Dzisiaj przyjrzymy się jednemu z najpopularniejszych i najsilniejszych wspierających ostatnich aktualizacji – Rakanowi. Po obejrzeniu tego materiału będziecie wiedzieć, co kryje w sobie uwodziciel z plemienia Wastajów oraz jak skutecznie nim operować, by zapewnić sobie więcej zwycięstw. Na start przyznamy, że nie jest łatwo jednoznacznie sklasyfikować Rakana, który jeszcze do niedawna był traktowany jak postać zasięgowa, lecz obecnie jest bohaterem walczącym wręcz. Mimo tego, że uwodziciel ma w swoim arsenale dostęp do dwóch sposobów kontroli tłumu, podrzutu na wielkim wejściu oraz zauroczenia podczas lotności, to nie jest klasycznym inicjatorem. Ma znacznie mniej punktów zdrowia niż na przykład Leona czy Nautilus, ale w zamian za to jest bardziej mobilny, a jego wejścia są szybsze. Mając w okolicy sojuszników, może w ułamku sekundy wyłapać rywala i od razu wrócić do drużyny, zachowując tym samym życie. Przyjrzyjmy się bliżej Rakanowi, zaczynając od fazy gry na linii. Trzeba przyznać, że nie jest to mocny punkt kochanka Zai i wymaga szczególnej uwagi. Jedną z większych słabości Rakana jest wrażliwość na obijające postacie dalekozasięgowe. Niska bazowa regeneracja zdrowia sprawia, że trudno jest mu szybko wyleczyć się, gdy jest połkowany. Rekompensatą za ubytki w regeneracji HP są niskie koszty many na umiejętnościach i jej wysoka regeneracja, zwłaszcza w porównaniu do innych postaci walczących wręcz. Dlatego ważnym zadaniem każdego gracza Rakana jest regularne szukanie okazji na to, by użyć lśniącego pióra, obić rywala i wyleczyć siebie oraz sojusznika. Dodatkowo kluczowym aspektem rozgrywania linii jest korzystanie z okazji na wymianę jak najczęściej, gdy dostępna jest tarcza ze zdolności pasywnej uwodziciela, zwariowane skrzydła. Ma ona dość długi czas odnowienia we wczesnym etapie rozgrywki, więc maksymalizacja jej wartości jest bardzo ważna. Jeśli chodzi o możliwość agresywnej gry na linii, brak dostępu do lotności przed szóstym poziomem sprawia, że próby inicjacji przy użyciu samego wielkiego wejścia są dość czytelne i łatwe do ogrania. W związku z tym Rakan powinien skupić się raczej na neutralizacji zamiarów rywala i karać zbyt wysoką pozycję na linii, niż szukać eliminacji na siłę. Warto tutaj jednak wspomnieć o tym, że uwodziciel bardzo fajnie sprawuje się w akcjach dwójkowych lub trójkowych na mapie, gdzie może znienacka zaatakować inną linię. No okej, skoro linię mamy już za sobą, przyjrzyjmy się teamfightom, które są zdecydowanie najmocniejszym powodem dla wyborów Rakana, zwłaszcza w meczach profesjonalnych. Spośród prograczy znanym użytkownikiem uwodziciela jest Hylissang, który świetnie zaprezentował, jak dobrze związać rywali mocnym łańcuchem kontroli tłumu w meczu przeciwko Astralis.
Taking the fight before their AD carry is really there. 113 was being a spectator at the Dragon and is immediately popped Lightning Crash.
Zwróćcie uwagę, jak wspierający Mad Lions czeka z atakiem, aż sojusznicy będą w pozycji, by podążyć za inicjacją oraz umożliwić mu ucieczkę za pomocą tańca bojowego. Następnie Hylissang używa umiejętności ostatecznej i maksymalizuje czas trwania lotności, zauraczając jak największą liczbę rywali, by dopiero pod koniec trwania efektu kontroli tłumu dołożyć podbicie z wielkiego wejścia.
Innym wybitnym operatorem Rakana jest nasz reprezentant w LEC, Trymbi. W meczu przeciwko G2 Esports zaprezentował pełen wachlarz możliwości, jakie posiadał uwodziciel. Na starcie walki przerywa próbę inicjacji Vi na swoim strzelcu. Gdy bezpieczeństwo Kajsy jest już zagwarantowane, przy użyciu lotności Trymbi wchodzi w drugie tempo, zapewniając drużynie dwa zabójstwa oraz wieżę. Ostatni przykład, jaki dzisiaj dla Was mamy, to łatwa sztuczka, którą zaprezentował nam Kaiser. Cały pomysł polega na tym, że skracamy czas animacji Erki Rakana za pomocą doskoku do sojusznika. Dokładnie z tego triku skorzystał wspierający Vitality, który najpierw użył lotności, a następnie tańcem bojowym przemieścił się w stronę rywali, nie dając im praktycznie żadnej szansy na reakcję. Skutkiem zagrywki są dwie szybkie eliminacje. Dobra robota, Kaiser. Przejdźmy do możliwości Rakana, jeśli chodzi o runy. Mamy dwie główne opcje godne uwagi. Obie mają swoje zalety, a ich wybór zależy od potrzeb danej rozgrywki. Pierwsza to opiekun, który zapewnia dodatkową tarczę dla Rakana oraz pobliskiego sojusznika. To wyjątkowo dobry wybór, gdy rywal dysponuje dużą dawką wybuchowych obrażeń. Dodatkowo, decydując się na opiekuna, macie więcej możliwości przy decyzji dotyczącej drugiego drzewka run. Druga z możliwości to lodowcowe ulepszenie. Wybór bardzo skuteczny przeciwko niemobilnym i wrażliwym na inicjację celom. Decydując się na lodowcowe ulepszenie, zazwyczaj najlepszym wyborem w ramach drugiego drzewka jest determinacja, ze względu na potrzebę dodatkowych opcji defensywnych. Ostatnim aspektem gry Rakanem, któremu przyjrzymy się w dzisiejszym odcinku, są przedmioty. Zanim jednak na dobre wgryziemy się w temat, warto zwrócić uwagę, że uwodziciel ma naprawdę bardzo wysokie przeliczniki skalujące się z mocą umiejętności. Jeśli porównamy sobie zdolności lecznicze Yuumi, Soraki i Sony z lśniącym piórem Rakana, zaskoczy nas, że to właśnie wastajański tancerz wyciągnie najwięcej wartości z dodatkowego AP. Dlatego, niezależnie od przedmiotu startowego, polecamy regularnie szukać okazji na kupno tajemniczej pieczęci. Jeśli chodzi o podstawowy przedmiot dla wspierającego, wybór Rakana sprowadza się do dwóch opcji: reliktowej tarczy oraz ostrza złodziejki czarów. Pierwsza opcja sprawdzi się lepiej na trudnej linii, gdzie przyda się dodatkowa przeżywalność, a druga, gdy w wymianach łatwo będzie wam obijać rywala. Spoglądając na ewolucję obu przedmiotów, różnice zaznaczają się jeszcze wyraźniej. Bastion Góry doda wam zdecydowanie więcej punktów zdrowia, a odłamek prawdziwego lodu znacznie zwiększy wasze obrażenia. Dlatego planując wybór przedmiotu startowego warto zastanowić się nie tylko nad linią, ale także nad tym, co bardziej przyda się w walkach drużynowych. Jeśli chcecie skupić się na przeżywalności w teamfighcie, Bastion Góry będzie dużo lepszym wyborem. Jeśli chodzi o przedmioty mityczne, podstawową opcją jest pieśń bitewna Shurelli. Prędkość poruszania, którą zapewnia ten item, umożliwi wam tworzenie większej ilości zagrań. Bądźcie jednak ostrożni, brak odporności Shurelli sprawi, że będziecie bardzo podatni na obrażenia.
Jeśli chodzi o możliwości defensywne, zdecydowanie lepiej sprawdzi się naszyjnik żelaznych Solari. Jest trochę mniej przebojowy, ale skuteczny, zwłaszcza gdy chcesz wspomóc tarczą również sojuszników. Najbardziej niszowym, lecz bardzo kuszącym wyborem na Rakanie jest świetlista cnota, która oferuje najwięcej wartościowych statystyk, lecz jest tym samym najdroższa. Jeśli chodzi o dalsze możliwości, to Rakan ma naprawdę wiele sytuacyjnych opcji, które są zależne od potrzeb danej gry. Jest również kilka przedmiotów, które mogą wydawać się zachęcające, lecz w rzeczywistości nie dają największej wartości. Zresztą sami spójrzcie na wszystkie opcje i pamiętajcie, by podejmować decyzje na podstawie okoliczności waszych gier. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękujemy, że zostaliście z nami do samego końca i do usłyszenia kolejnym razem.